Na obecnym etapie programu Albatros pozyskania dronów taktycznych krótkiego zasięgu, pionowego startu i lądowania dla Marynarki Wojennej pozostała tylko oferta austriackiej spółki Schiebel. Zaproponowała ona Camcopter S-100, rzeczywiście najlepiej sprawdzony w działaniu miniśmigłowiec bezzałogowy na świecie. Ma on jednak coraz więcej konkurentów i na pewno nie można twierdzić, że sprawa została ostatecznie rozstrzygnięta. O chęci wprowadzenia miniśmigłowca Camcopter S-100 firmy Schiebel dla Marynarki Wojennej RP wiadomo już prawie od 20 lat. Ten austriacki dron był zresztą sprawdzany przez bardzo dużo innych państw oraz międzynarodowych organizacji, w tym przede wszystkim przez NATO oraz Europejską Agencję do Spraw Bezpieczeństwa na Morzu EMSA. Na pokazy zagraniczne wyjeżdżali również oficerowie Marynarki Wojennej RP, za każdym razem chwaląc to rozwiązanie i wskazując jego przydatność dla polskich sił zbrojnych. Nie wpłynęło to jednak na podjęcie przez MWRP decyzji o zakupie kamkopterów, w przeciwieństwie do innych państw, które od lat z powodzeniem wykorzystują ten bezzałogowiec. Firma Schiebel sprzedała bowiem swoje rozwiązania m.in. do sił morskich Stanów Zjednoczonych, Australii, Francji, Belgii, Chin i Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Korzysta z nich również Straż Przybrzeżna Finlandii, Rumunii, Wielkiej Brytanii i Rosji, Chorwackie Ministerstwo Spraw Morskich, jak również Organizacja Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie oraz Europejska Agencja Kosmiczna. Wszystkie te podmioty bardzo szybko zrozumiały, z jak wszechstronnym rozwiązaniem mają do czynienia i jaką ilość zadań można nim realizować. Pozornie w austriackim rozwiązaniu nie ma niczego zaskakującego. Camcopter S-100 to przecież typowy, bezzałogowy statek powietrzny pionowego startu i lądowania, którego odpowiedniki proponuje kilka innych, znanych firm na świecie. Podobne rozwiązania są więc w ofercie na przykład szwedzkiej firmy Saab, której dron Skeldar V200B został zakupiony m.in. przez niemiecką marynarkę wojenną, amerykańskiego koncernu Northrop Grumman, którego drony Fire Scout są wykorzystywane w amerykańskiej marynarce wojennej, chińskiej firmy Avic, proponującej miniśmigłowce AR-500 dla swojej marynarki wojennej. Popyt jest duży, ponieważ bezzałogowe śmigłowce są stosunkowo tanią możliwością prowadzenia lotnictwa pokładowego na nawet niewielkich jednostkach pływających. Pomaga w tym sama konstrukcja dronów pionowzlotów, które z łatwością można złożyć i szybko przygotować do startu po wcześniejszym magazynowaniu nawet w niewielkim pomieszczeniu. W przypadku szwedzkiego Skeldara jeden człowiek potrzebuje na to około 7 minut. W przypadku śmigłowca S-100 przygotowanie do lotu trwa około 10 minut.
Najważniejsze w tym wszystkim jest jednak to, że śmigłowce drony mają praktycznie takie same możliwości jak śmigłowce załogowe. Jako mniejsze platformy latające nie są one oczywiście tak wszechstronne i muszą być przed każdą misją do niej odpowiednio przygotowane poprzez podwieszenie modułów zadaniowych. Odbywa się to jednak stosunkowo szybko i znowu pomaga w tym odpowiednia konstrukcja bezzałogowców. Przykładem tego jest właśnie mini śmigłowiec Camcopter S-100. Pomimo niewielkich rozmiarów oraz ważąc 114 kg, dron ten może zabrać 50 kg ładunku użytecznego. Spółka Schiebel już udowodniła, że może umieścić w Camcopterze zestaw trzech najważniejszych sensorów, jakie mogą posiadać bezzałogowe statki powietrzne: głowicę optoelektroniczną, radar oraz system rozpoznania elektronicznego. Pozwala to na realizowanie ogromnej ilości zadań wymagających prowadzenia obserwacji technicznej w każdych warunkach pogodowych oraz w nocy. Najważniejszym zadaniem dla camcopterów jest oczywiście rozpoznanie realizowane za pomocą przenoszonych przez siebie sensorów. Jest to szczególnie przydatne na morzu, gdzie okręty, często działając samodzielnie, mają ograniczony zasięg prowadzenia obserwacji przez horyzont radiolokacyjny. Drony powietrzne ten obszar obserwacji wielokrotnie zwiększają, dodatkowo bez konieczności narażania na niebezpieczeństwo ludzi, załogowych śmigłowców. Sam proces przeszukiwania akwenu jest przy tym wielokrotnie krótszy, co ma bardzo duże znaczenie przy prowadzeniu operacji poszukiwawczo-ratowniczych. Silnik Camcoptera pozwala bowiem na poruszanie się z maksymalną prędkością 240 km na godzinę. Dodatkowo przy obciążeniu 33 kg S-100 jest w stanie utrzymywać się w powietrzu do 6 godzin z możliwym zwiększeniem tego czasu do 10 godzin przez zastosowanie dodatkowego zbiornika paliwa. Ale camcoptery to bezzałogowce w pełni przygotowane do przenoszenia bardziej specjalistycznego ładunku niż tylko głowice optoelektroniczne. Firma Schiebel potwierdza na przykład, że S-100 może być wykorzystywany do poszukiwania okrętów podwodnych. W tym celu istnieje możliwość zainstalowania na tym dronie zrzutni do pułapek hydroakustycznych oraz czujnika anomalii magnetycznych MAG. Camcoptery mogą też być wykorzystywane do wskazywania celów dla systemów ogniowych. Co więcej, mogą to robić również dla innych platform bojowych niż ta, z której startowały. Istnieje bowiem możliwość przekazywania sterowania mini-śmigłowcem z okrętu na okręt, wydłużając promień działania, jak również korzystając z dostępnych w danym rejonie wyrzutni rakietowych i systemów artyleryjskich. W podobny sposób można wykorzystywać camcoptery na lądzie. Dzięki możliwości pozostawania w zawisie operatorzy mogą prowadzić stałą obserwację określonego rejonu, czekając na odpowiedni moment z przeprowadzeniem ataku, np. gdy systemy ogniowe przeciwnika wyjdą z ukrycia lub pojawi się jakaś niestandardowa aktywność niebezpieczna dla własnych sił. Co ważne, sprawdzono również możliwość uzbrojenia camcopterów. Śmigłowiec w tej wersji był prezentowany już na przykład z pociskami kierowanymi LMM firmy Thales. Ważą one jedynie 13 kg, a więc mieszczą się w ograniczonym ładunku użytecznym zabieranym przez S-100. Jest to uzbrojenie, które może być naprowadzane laserowo i w podczerwieni, a więc pozwala na punktowe wyeliminowanie niewielkich celów, takich jak na przykład szybkie łodzie motorowe i niewielkie pojazdy.
I wszystko to dzięki Camcopterom jest dostępne dla praktycznie każdej jednostki pływającej posiadającej niewielkie lądowisko. Dzięki temu drony S-100 udało się zintegrować na kilkudziesięciu typach okrętów i statków działających na różnych akwenach i w różnych warunkach klimatycznych, w tym w Arktyce. Ta łatwość we wprowadzaniu Camcopterów wynika także ze stosunkowo prostej obsługi wspomaganej trybem autonomicznym. W taki autonomiczny sposób może się odbywać zarówno start, jak i lądowanie, z trybem powrotu do wskazanego miejsca w przypadku utraty łączności. Wszystkie rozwiązania są zresztą bardzo dokładnie sprawdzane przez samą firmę, jak również przez późniejszych użytkowników Camcopterów. Inżynierowie Schiebel mają w tym celu do dyspozycji nawet makietę pokładu lotniczego, jaki jest najczęściej dostępny na jednostkach pływających. Bezzałogowiec S-100 jest standardowo obsługiwany przez dwie osoby, pilota i operatora sensorów. Pilot ma do dyspozycji ekran, na którym zobrazowane są wszelkie dane dotyczące parametrów lotu, czujników nadzorujących działanie bezzałogowca, mapę terenu oraz obraz z kamery umieszczonej w części nosowej. Lot może przebiegać autonomicznie po zadanej trasie, jednak przez cały czas istnieje możliwość zmiany parametrów lotu, takich jak np. prędkość czy wysokość. Operator sensorów obsługuje wszystkie systemy obserwacji technicznej dostępne na pokładzie. Jego zadaniem jest przede wszystkim poszukiwanie obiektów, ich identyfikacja i klasyfikacja oraz prowadzenie łączności ze stanowiskiem dowodzenia i kierowania. Jeżeli sensorów jest więcej, np. do głowicy optoelektronicznej dodany jest radar, wtedy obsługę można zwiększyć o dodatkowego operatora. Jest to szczególnie ważne przy realizowaniu specjalistycznych misji wymagających dodatkowej wiedzy, np. przy kontroli energetycznych linii transmisyjnych lub linii przesyłowych gazu i ropy. Standardowa obsługa Camcopterów jest szkolona przez firmę Schiebel, ale za każdym razem z uwzględnieniem warunków prawnych, jakie panują w państwie użytkownika. W ten sposób bezzałogowce S-100 mogą się bezpiecznie poruszać w każdej przestrzeni powietrznej, zarówno jeżeli chodzi o zgodność z prawem lotniczym, jak i wymagane wyposażenie pokładowe. Na Camcopterach istnieje na przykład możliwość zamontowania typowych transponderów lotniczych pracujących w modzie S, jak również w natowskim modzie 5. Wszystkie parametry tych urządzeń są zobrazowane na naziemnej stacji kontroli. Za wyborem Camcopterów przez Marynarkę Wojenną RP przemawia również doświadczenie firmy Schiebel. Dron S-100 został opracowany w latach 2003-2005, ale austriaccy inżynierowie podkreślają, że z tamtych czasów pozostał jedynie kształt kadłuba. Natomiast praktycznie całe wnętrze miniśmigłowca zostało wymienione. Inżynierowie firmy Schiebel zapytani o najważniejsze zmiany na pierwszym miejscu postawili opracowanie dla drona S-100 własnego silnika na paliwo ciężkie S2 o małych wibracjach, dużej mocy w połączeniu z niewielkimi rozmiarami i małą wagą. Ten nowy silnik pozwala na stosowanie paliw, które są bezpieczniejsze w przechowywaniu i obsłudze niż benzyna. Co więcej, może pracować w temperaturach od minus 40 do plus 60 stopni.
Na zakończenie trzeba zaznaczyć, że dron Camcopter S-100 nie jest rozwiązaniem przeznaczonym tylko dla resortów siłowych. Udowodniła to fundacja non-profit MOAS z siedzibą na Malcie, która wykorzystywała ten bezzałogowy miniśmigłowiec do ratowania nielegalnych imigrantów próbujących przedostać się z północnej Afryki do Europy. Fundacja ta jest właścicielem 40-metrowego statku ratowniczego Phoenix, z której Camcopter S-100 startował, by zwiększyć zasięg poszukiwania nielegalnych imigrantów, a więc przyspieszyć nadejście ewentualnej pomocy. Jak widać, nie należy się zastanawiać, po co Marynarce Wojennej Albatros, ale dlaczego jest on wprowadzany tak późno.